Biłgorajskie na łamach, witam serdecznie, Kasia Ferens-Paczwa jest z nami. Zaczynamy przegląd od tytułu regionalnego tygodnika Zamojskiego. I na początku informacje o ślizgawce w nowych godzinach, czyli o lodowisku, bo ślizgawka to tak nieprofesjonalnie <laughs> trochę brzmi, tak mi się wydaje. Zmieniły się godziny otwarcia biłgorajskiego lodowiska od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 14:50. Mogą korzystać uczniowie ze szkół. W godzinach od 16 do 20 wstęp bezpłatny na lodowisko każdy. W sobotę i niedzielę i święta wstęp wolny dla wszystkich przez cały dzień, tylko w godzinach między 15 a 16 jest przerwa.
I opłata, może powiemy, żeby Państwo wiedzieli, 4 zł od dzieci, 5 zł od dorosłych, także za wypożyczenie łyżew.
Tak. Za łyżwy. Mhm. To dobra informacja, bo...
Mogło być jeszcze ile jest tych łyżew?
No właśnie, a tego ja nie wiem.
Bo jak na przykład 30 par i przyjdzie 3...
<laughs> To kolejka się będzie ustawiała, albo jakieś zapisy będą się od razu robiły, bo tak, społeczność obywatelska sobie poradzi.
Właśnie. Dokładnie. Byłoby to ważne.
Jest zima, ferie za tydzień, więc lodowisko otwarte, warto z tego korzystać.
Za tydzień.
I kolejny artykuł z Tygodnika Zamojskiego, taki dotyczący wszystkich, ogólny, ale też tak z Biłgorajem związany.
Zatrudnionych.
Oko Wielkiego Brata, czyli o tym, na co szef może sobie pozwolić.
Jak może kontrolować pracownika?
Szef prywatny, szef instytucji jakiejś samorządowej, czyli wszystkie sposoby właśnie kontroli tego, co pracownik, jak szef nie widzi, robi.
I tu mamy w sumie takie wyjaśnienie. Przeszukania, znaczy to są możliwe opcje, jak pracodawca może sprawdzić.
Tak.
Ma prawo do kontroli osobistej, ale tylko wtedy, gdy taką ewentualność zapisano w regulaminie pracy.
Wcześniej. Mhm. Tak, po prostu pracownik musi wcześniej wiedzieć, że albo że kamera ukryta gdzieś jest.
Czyli być uprzedzony o taką... Z tym to właśnie nie jestem taka pewna,
No tutaj właśnie wypowiada się prawnik, że jeżeli tak.
<laughs> że powinno tak być.
Ciekawa jest sprawa w gminie Sułów. Franciszek Kawa, wójt gminy Sułów, ma ciekawe pomysły. Zakazał na przykład urzędnikom picia kawy z radnymi w godzinach pracy. Albo dodatkowo zabronił również udzielania radnym jakichkolwiek informacji, a także spotkań towarzyskich, debat politycznych oraz zajęć wywołujących podejrzenie o stronniczości. No,
No myślę, że sam sobie tym zaszkodził, bo jak aż tak tyle zabrania, to chyba sam ma coś do ukrycia.
tak. I to jest naprawdę ciekawy artykuł, ciekawe pomysły.
I wątek biłgorajski.
Że jedna z firm biłgorajskich wprowadziła karty, czytniki kart dla pracowników i że są skrytki, ale to jakby nie bulwersuje, prawda?
Skrytki.
To jest takie normalne. Też Artur Bara, szef agencji BAKO, mówi, że
Jest gdzie... Że
tak, monitorowanie przez pracodawcę miejsca pracy za pomocą kamer nie wymaga uzyskania od pracowników zgody, to po pierwsze. I Artur Bara, tak, to mówi, że to już niemal norma, że zakład stosuje monitoring, urządzenia, które nie tylko pokazują, co się dzieje w firmie, ale też archiwizują obraz.
Ale powinni być o tym uprzedzeni.
Można je kupić za niewielkie pieniądze, mówi Artur Bara.
Ale powiedzmy tutaj o ciekawym wątku, bo to są wielkie firmy, korporacje i tak dalej.
Tak.
A przecież polskie nianie czy sprzątaczki nas za granicą również są monitorowane i
Prawda? No myślę, że może u nas nie, ale w większych miastach takie, bo to tak jak mówi Artur Bara, po prostu jest łatwy sprzęt do zakupienia.
z pewnością za granicą jest to tanie, szybko się skontroluje, a jednak zostawia się na swoim najdroższym skarbem, więc
No to jest długa historia, temat <laughs> rzeka tak naprawdę.
temat niania. <laughs>
Tak, gadu gadu, pudelek, wiadomo, to jest tak naprawdę zmora tych wszystkich pracodawców, tak?
Tak, pochłaniacze czasu.
Tak, też są takie jakieś programy, które sprawdzają, jakie są otwierane strony, co się dzieje w komputerze.
Strony.
No ciekawy artykuł, bo tutaj jest też wyjaśnienie od strony prawa, czy do czego pracodawca ma prawo, a do czego nie.
Warto przeczytać.
Polecamy ten artykuł. I jeszcze tylko krótka informacja, ty mówiłaś, Kasiu, że już wy też o tym informowaliście na Biłgorajskiej.
Mhm.
Dwa samorządy z Zamojszczyzny, Józefów i Biłgoraj, uzyskały wysokie notowanie w rankingu Związków Powiatów Polskich. Biłgoraj trochę stracił na pozycji, bo był... Gdzie jest ten Biłgoraj? Troszeczkę mi się to zgubiło. Józefów uplasował się na 17. pozycji w kraju, a tuż za nim miasto.
A Biłgoraj na 18. Mhm.
Tak, miasto Biłgoraj. W latach poprzednich Biłgoraj był troszeczkę wyżej, no ale pewnie, nie wiem, kwestia zadłużenia, coś na to musiało mieć wpływ.
Na pewno.
Tygodnik Zamojski i wszystkie artykuły. Przechodzimy do elektronicznej prasy, czyli najpierw biłgoraj.com.pl, biłgorajski portal internetowy, jeden z. I sprawa oświaty, która jest wałkowana przez wszystkie media.
I będzie dalej wałkowana.
Tak, i nie tylko u nas, nie tylko w naszym regionie jest to kłopot wielu samorządów. Taki kłopot pojawił się, bo jest niż demograficzny i pojawił się, bo ustawodawca takie, a nie inne prawo wprowadził na samorządy duże jakby obciążenie.
Tym razem tutaj temat dotyczy Frampola. Na wniosek formalny jednego z radnych Rada Miejska we Frampolu wycofała z porządku obrad punkt o zamiarze likwidacji szkoły podstawowej w Korytkowie Małym i w Radzięcinie. W ich miejsce przegłosowano uchwały intencyjne o szkołach filialnych.
Tak, czyli taki jakiś może, nie wiem, złoty środek, chociaż dyskusja, jak tu wynika z relacji, była spora.
Była
Na tej sesji był poseł Piotr Szeliga.
burzliwa.
Doszło do jakby wymiany zdań między nim a burmistrzem Frampola. Między innymi burmistrz Frampola Tadeusz Niedźwiecki mówił, w naszej gminie jest 16 wiosek z 10 Dzieci dowożone są, z 10 dzieci dowożone są do szkoły do Frampola. Niż demograficzny jest faktem.
Faktem.
10 lat temu mieliśmy 1000 uczniów, w 2010 roku o 400 mniej. 2-3 osoby w klasie to nie jest klasa. To są korepetycje. Pięknie opowiadać i bajerować tak, jak to robi poseł. Ja także potrafię, powiedział Tadeusz Niedźwiecki do posła Szeligi.
Ostro, ostro.
Poseł Szeliga odpowiedział, oczywiście to nie jest bajerowanie. Chcę tylko zwrócić Państwu uwagę na to, że likwidacja szkół jest dobrym rozwiązaniem.
Nie jest dobrym rozwiązaniem.
Tak, no to jest, zacytowanych jest sporo takich potyczek słownych między posłem Szeligą a Tadeuszem Niedźwieckim, burmistrzem Frampola.
Frampola.
Biłgoraj.com.pl, kolejny artykuł, też dotyczący oświaty, tematu oświaty i problemu likwidacji czy nielikwidacji szkół w gminie Biłgoraj tym razem. Dokładnie to było spotkanie w Hedwiżynie, w Dąbrowicy.
W Dąbrowicy.
Była na nim mowa o tajemniczym stowarzyszeniu, taki jest też tytuł tego artykułu. Na spotkaniu też był poseł Piotr Szeliga, tak jak i we Frampolu. Ale
Jak na razie wiadomo, że jakieś stowarzyszenie powstanie, jest w trakcie rejestracji i władze nie chcą ujawniać szczegółów, aczkolwiek tutaj pewne informacje przeciekły,
tak. Padły, tak, że to stowarzyszenie, że na przykład zatrudniałoby nauczycieli, ale nie obowiązywałaby karta nauczycieli.
że godziny pracy by uległy zwiększeniu, także...
No, tak. W natłoku pytań sekretarz Różańska, bo to ona była w Dąbrowicy na tym spotkaniu, zdradziła, że szkoły miałoby przejąć Stowarzyszenie Inicjatyw Społecznych, które jest w trakcie rejestracji. Nie chciała zdradzić, kto wejdzie w jego skład. Mają to być specjaliści i menadżerowie niekoniecznie związani ze środowiskiem nauczycieli. Nie obowiązywałaby karta nauczyciela, z pewnością byłoby wyższe pensum niż 18 godzin przy tablicy. No ale tam zebrani...
Niby mało informacji, ale dużo, bo już coś można wywnioskować z tego.
Tak, ale tam zebrani bulwersowali się, że no, problem jest duży od dawna i dlaczego to stowarzyszenie jest ciągle tajemnicą i skład zarządu i no, wiele innych jakby spraw dotyczących tego stowarzyszenia.
Tajemnicą. Władzą.
No i to takie, prawda?
Miejmy nadzieję, że wkrótce się wyjaśni, że pan wójt powie.
Myślę, że dobrze by było, jakby się wyjaśniło. To pewnie na sesji najbliższej w gminie Biłgoraj będzie sprawa poruszana, bo poseł Szeliga zwrócił uwagę, że sposób, w jaki przedstawiają władze gminy Biłgoraj mieszkańcom sprawy związane z oświatą i stowarzyszeniem, powoduje słuszne obawy rodziców związane z przekazaniem szkół nieznanemu stowarzyszeniu. Dlaczego się ukrywa przed mieszkańcami nazwiska osób, które mają działać w stowarzyszeniu? Czy ktoś obawia się podać wcześniej do publicznej wiadomości tych, którzy chcą na tej sytuacji skorzystać? To jest takie pytanie otwarte posła Szeligi na spotkaniu w Dąbrowicy. Na razie tyle z tematu oświaty i z biłgoraj.com.pl.
Tak.
W naszym przeglądzie biłgorajska.pl, czyli redakcja Kasi, więc co wybrałyśmy? SDH, w SDH-u kryzys?
Tak. No tutaj
Czyli spółdzielczy dom handlowy.
Spółdzielczy Dom Handlowy.
Taki trochę relikt. <laughs>
Relikt przeszłości, aczkolwiek tam wiele lokalnych biznesów istnieje.
No tak, tak.
Tutaj prezes stwierdził, że część najemców rzeczywiście zrezygnowała z wynajmu i odeszła.
Spółdzielni. Mhm.
Nie wiadomo, z czego to wynika. Czy znaleźli tańsze lokale, czy po prostu zamykają swoje biznesy z racji kryzysu.
Bo to widać też na przychodnikach wielu ulic, że zmieniają się wystawy sklepowe.
Mhm. Bardzo szybko te witryny się zmieniają. Są takie punkty w mieście, które w ogóle są chyba jakieś pechowe, bo te biznesy tam co chwilkę są jakieś inne.
Mhm, tak. Tak.
No tutaj też ciekawa dyskusja na forum rozgorzała pod tym artykułem, także odsyłamy do strony biłgorajska.pl, żeby poczytać informacje i pewne...
Odsyłamy też do SDH-u, żeby sprawdzić, <laughs> co tam się dzieje, co nowego w SDH-u.
Tak. I wspomóc lokalnych, może coś kupić.
Tak. Kolejny artykuł to kary za palenie śmieci. My w poprzednich wieściach mówiliśmy o pomyśle Straży Miejskiej komendanta Bogdana Zwolińskiego o tym, jak wyegzekwować, jak przyłapać na gorącym uczynku tych, którzy palą w swoich piecach śmieci. Wpadli na pomysł pobierania próbek i jak się okazuje, to był dobry pomysł.
Tak, już ukaraliśmy kilka osób za palenie śmieci w piecach centralnego ogrzewania. Jest to czyn zabroniony. Za takie wykroczenie wystawiamy mandaty do 500 zł. Oczywiście bierzemy pod uwagę sytuację konkretnej osoby oraz stopień, w jakim narusza ona prawo, wyjaśnił Bogdan Zwoliński, komendant Straży Miejskiej. Ale wiemy, że wręczono te mandaty jeszcze bez sprawdzenia popiołu, tylko po prostu zweryfikowano te śmieci, jakie były po prostu palone.
Mhm.
Także w najbliższym czasie informacja dla mieszkańców. Straż Miejska będzie przeprowadzała kontrolę domowych pieców i te popioły będą faktycznie zbierane, także to nie jest tak, że zniknie.
Tak. Będą do Krakowa, do laboratorium wysyłane, tam badane i rzeczywiście nie opłaca się spalanie śmieci, które jest szkodliwe w piecach. To na krótką metę jest bardzo nierozsądne.
Często nasączone właśnie są szkodliwymi substancjami, które w wysokiej temperaturze wytwarzają toksyny, także sami ludzie sobie jeszcze robią krzywdę.
Rakotwórcze i po prostu szkodliwe sobie i też otoczeniu, tak? Nam, którzy w okolicach tych domów przechodzimy często. I na koniec dobra informacja, karnawał, koncerty w Biłgoraju, dokładnie Golec Orkiestra, <laughs> niech będzie Golec Orkiestra przyjedzie do Biłgoraja.
Tak. Orkiestra. <laughs> Tak.
Kto zaprosił ich i gdzie będą?
Koncert na rzecz Kościoła w Zespole Szkół Budowlanych 19 lutego w niedzielę. To już kolejny koncert z tego cyklu na rzecz budowy parafii Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Biłgoraju. Jak zapewniają organizatorzy, dochód z biletów przeznaczony zostanie na rzecz upiększenia kościoła i dzieł błogosławionego Jana Pawła II. Było Mazowsze. Kto jeszcze był?
Tak, tak. No właśnie, ja nie wiem, czy Golec Orkiestra nie byli kiedyś, ale to zostawiamy Państwu do sprawdzenia.
Kiedyś, kiedyś. Ale to już kolejny. A jeszcze może powiemy, zakupić bilety można w kancelarii sióstr zakonnych przy kościele Wniebowzięcia w Biłgoraju.
Numer telefonu też jest podany, to polecamy, odsyłamy na Biłgorajską.
Na pewno będzie pełna sala.
Tak, można te wszystkie informacje uzyskać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Przejrzałyśmy dla Państwa prasę. Ja zapraszam na rozmowę tygodnia już za chwilę.